No, dzień dobry, dzień dobry. Mam nadzieję, że się już za mną stęskniliście. <laughs> Ojejku, słuchajcie, cudowna pogoda. Człowiek zaczyna łapać trochę wiatru w żagle. A mam troszkę czasu, więc trochę chciałam Wam ponagrywać takich krótkich przekazów, także zobaczmy, jaki macie przekaz od swojej duszy. Ciekawa jestem, z kim to będzie rezonować. Jaki macie przekaz od swojej duszy? Nie będziemy robić grup. Z kim będzie rezonować, to będzie rezonować, to będzie <laughs> rezygnować. No, tutaj mamy też wyrocznia, czekaj na ważne informacje. A tu mamy łowcę, wytrop swoje lęki i pragnienia. Co, przeczytamy sobie, nie? Tylko dajcie mi chwilę, bo gdzie my tu jest? Łowca 61. Może ktoś z Was ma 61 lat? Wiadomość. Wytrop wszystkie pełne lęku myśli i uczucia. Odnajdując je, odnajdujesz również swoje pragnienia. Karta łowcy została oparta na moim ulubionym celtyckim bogu Cerunosie. Nie, Cernunosie. To bóg jeleń, związany z dziką naturą, który symbolizuje zarówno ofiarę, jak i myśliwego. W podobny sposób karta łowcy pomaga ci połączyć się z energią, która jest bojaźliwa, ale i nieustraszona. Twoje lęki to jedyne, co znajduje się w tej chwili pomiędzy tobą a tym, czego pragniesz. Musisz zatem stanąć z nimi twarzą w twarz, niczym łowca mierzący się z dziką zwierzyną i je przezwyciężyć. Dłuższa wiadomość. Zamiast być ofiarą lęków lub innych uczuć, które ukryłeś, stań się łowcą. Otrzymujesz teraz pewność siebie i siłę, więc użyj swojej mocy, by dokonać zmian. Nie znalazłeś się tu, by kulić się ze strachu ani żyć w cieniu, lecz po to, by w pełni wykorzystać swój potencjał. To jednak możliwe jest jedynie wtedy, gdy staniesz na wysokości zadania i zrobisz, co należy zrobić. Pojawienie się tej karty oznacza, że być może nadeszła okazja, by stanąć twarzą w twarz z pewnym aspektem twojej przeszłości lub położyć kres dręczącej cię sytuacji. Jeśli jesteś mężczyzną lub tak się identyfikujesz, ta karta reprezentuje twoją męskość oraz możliwość głębszego poznania samego siebie. Jeśli jesteś kobietą lub tak się identyfikujesz, ta karta reprezentuje twoją zdolność do bycia silną i potężną oraz do przezwyciężenia ograniczeń. No, więc fajnie. No, jest w tym dużo prawdy, bądź co bądź, prawda?
I faktycznie teraz jest taki czas, że no, wychodzimy ze skorupek, kruszymy już te skorupki, wyłazimy z tych swoich ograniczeń. O czym jeszcze chce nam powiedzieć ta karta? Poproszę o dopełnienie tej informacji z karty łowcy. Poproszę o dopełnienie. Dajcie mi chwilkę, bo muszę tutaj pomyśleć. Bo ta talia jest troszkę inna, wiecie? Ona jest przecudowna. Z takim troszeczkę indiańskim akcentem. Troszeczkę nawet bardzo. I tu jest troszeczkę tak troszeczkę. Jest tu trochę pozmieniane znaczenie. Bo mamy czwórkę buław, to jest czwórka ognia, która oznacza, że coś jest kompletne, coś tu jest stabilne. Tu może chodzić o dom, o wasze poczucie bezpieczeństwa, o to, jak się czujecie sami ze sobą w swoim środowisku, w swoim życiu, tak? Czy jesteście już na takim etapie, gdzie można świętować, gdzie można realizować siebie, czy właśnie to jest ten moment, w którym trzeba się zmierzyć z własnymi lękami, żeby o to zawalczyć, o to, żeby być właśnie kompletnym, tak? Żeby nic z zewnątrz nie zagrażało tym fundamentom, które wybudowaliście w sobie bądź w swoim życiu, tak? Mamy dwójkę ognia, dwójkę ziemi, przepraszam. Czyli dwójka pentakli, można by było powiedzieć w tradycyjnym tarocie, natomiast w tym dwójka ziemi oznacza zmianę. Zmianę. Na coś trzeba się zdecydować. Czemuś trzeba poświęcić uwagę. Z czegoś być może trzeba będzie zrezygnować na poczet czegoś innego, tak? Więc jakby wasza dusza chce wam powiedzieć, że to już jest czas na tę zmianę. Że czas podjąć pewne decyzje właśnie w kierunku tej stabilizacji. Być może stabilnej relacji. Być może niektórzy z was tutaj są w jakiejś relacji, tak? Mamy córkę wody.
Córka wody to jest paź kielichów. Bo jest jeszcze syn wody, ojciec wody, matka wody, czyli to jest ten nasz dwór kielichowy. Paź kielichów mówi o wielkiej waszej wrażliwości. O tym też, że być może część z was jest na etapie tworzenia jakiejś świeżej, nowej relacji. Bo może tak być. Z kimś się spotykacie, z kimś chcielibyście stworzyć coś tutaj trwałego i stabilnego, ale trzeba będzie podjąć jakieś decyzje. Być może niektórzy z was stoją przed decyzjami, no nie wiem, jakie to mogą być decyzje. Może wybór pomiędzy dwiema osobami. Być może są to kwestie związane z jakąś przeprowadzką. Być może są to różne inne kwestie, gdzie trzeba zrezygnować z czegoś na poczet czegoś, tak? Chociażby zrezygnować z dotychczasowego trybu życia, ze swojej wolności, z tego, w jaki sposób funkcjonowaliśmy, żeby dostosować się do tej nowej relacji, tak? No bo wiadomo, że jak człowiek wkracza do naszego życia, byliśmy singlami na przykład, tak? To jakby wszystko się zmienia, bo nagle ten czas, który mieliśmy wolny dla siebie, trzeba poświęcić tej drugiej osobie. Jeżeli ta osoba się do nas wprowadzi, trzeba ustalać na nowo zasady, odnaleźć się w tym. To nie są łatwe rzeczy. Dwójka pentakli w tarocie pokazuje nam też taką elastyczność, dostosowanie się, tak, ale no też wybór. A tutaj jest to w postaci zmiany. O czym jeszcze może nam mówić ta córka wody? O tym, że może mieliście jakieś marzenia, jeżeli tu nie chodzi o uczucia, może mieliście jakieś swoje marzenia kiedyś gdzieś w przeszłości, które teraz warto by było zacząć realizować. Może stoicie właśnie przed jakąś zmianą, zmianą w pracy, zmianą w swoim życiu. Chcielibyście pójść za głosem swojego serca, za tymi marzeniami, za tym, co wam w duszy gra, żeby być bardziej w zgodzie z sobą. Tylko obawiacie się, czy to będzie na tyle stabilne, czy te zmiany przyniosą wam oczekiwane rezultaty, tak? Też może to wyglądać w ten sposób. Warto iść w zgodzie z sobą. Nigdy nie będziecie wiedzieć, jaki przyniesie to efekt. Bo gdybyśmy wiedzieli, jaki efekt przyniosą nam pewne decyzje, to byśmy się tak bardzo nie bali, nie? A zmiany zawsze niosą ze sobą ten strach. Co to przyniesie, co z tego wyniknie, jakie będą tego konsekwencje.
No i na tym cały pic polega, żeby umieć czasem postawić wabank, żeby zaufać sobie. Ze swojego doświadczenia powiedzmy wiem, że żadna decyzja nie jest zła i po prostu jest to nam potrzebne do rozwoju. Lepiej iść do przodu niż stać w miejscu. A jeżeli idziemy w zgodzie z sobą, to zazwyczaj jest dobrze. Po prostu. Wtedy ta ścieżka jest lżejsza, wbrew pozorom. Początek jest trudny, ale potem już idzie jak z płatka. Oczywiście nie ominiemy sytuacji problematycznych, bo tak się nie da, ale jeżeli robimy coś w zgodzie z sobą, z własnymi marzeniami, z naszym sercem, to też jest nam później łatwiej, tak? Bo jeżeli zaczyna się ta wizja krystalizować, zaczynamy podejmować się tych różnych wyzwań i widzimy tego pozytywne efekty, to nas buduje, my się z tego cieszymy. Cieszymy się, że robimy na przykład coś, co kochamy i przynosi nam to zyski. Natomiast no to wymaga pracy, wiadomo. No i król wody, znaczy król wody, ojciec wody. I dziadek, cesarz. Integracja. No tu dla niektórych to jest, tu jest miłość. Być może dla niektórych z was <laughs> przyszła miłość, ktoś was złowił, a tutaj może być jeszcze jakiś stały partner, bądź chcielibyście, by ten ktoś stał się tym stałym partnerem i żeby to była relacja na dłużej, żeby można było tutaj coś tworzyć wspólnie, tak? No ale są jeszcze zwątpienia, czy to będzie to. Ktoś się tutaj broni. Ale nie będę się skupiać, bo jak zacznę tu się dopatrywać, to znowu jakieś trójkąty wypatrzę, a nie chcę. Trójkąty zostawmy na czytania miłosne. A to jest przekaz od waszej duszy. Wy macie potencjał do tego, żeby osiągnąć naprawdę wiele w dziedzinach, o których marzycie. Bo tak bym to odczytywała, w dziedzinach. Niektórzy z was mogą się odnajdywać bardzo fajnie w pracy z ludźmi. Macie potencjał do tego, bo potraficie być może słuchać, potraficie doradzić, macie duże doświadczenie.
Dużo empatii, więc dla niektórych z Was jest taki przekaz, żebyście się nie bali, żebyście zainwestowali siebie w taką dziedzinę, jeżeli to Was kręci, jeżeli w tym siebie odnajdujecie, a do tej pory baliście się, czy jesteście wystarczająco dobrzy, czy macie wystarczającą wiedzę, to inwestujcie. Inwestujcie w to, żeby się rozwijać, żeby iść w tym kierunku, jeżeli to jest wasze, tak? Ale bardziej mówię, widzę tutaj, że idą zmiany, które mogą Wam zaobfitować właśnie tą stabilizacją, tym, żeby czuć się kompletnym, żeby to wszystko się pospinało, żeby te puzelki tutaj weszły na swoje miejsca. Jeżeli tylko posłuchacie siebie, swojego serca, jeżeli tylko podejmiecie działania, nie będzie to tylko w sferze marzeń i fantazjowania, to jest duża szansa na pozytywne zmiany w waszym życiu, tylko trzeba stawić właśnie czoła swoim lękom, tak? Wytrop swoje lęki i poznaj pragnienia. Czego tak naprawdę pragniecie? I o tym mówi też ta córka wody. Czego wy tak naprawdę pragniecie? I jak możecie o to zawalczyć? Jak możecie to zrealizować? Żeby to nie pozostało tylko w sferze waszych marzeń, tak? No i ta wyrocznia też mówi, czekaj na ważne informacje. Bądźcie uważni na to, co przychodzi. Połącz się z emocjami. To jest też ta córka wody. Połączcie się ze swoimi emocjami, słuchajcie siebie, pomedytujcie, ciesz się rozwojem i zbieraj korzyści. No, co tu jeszcze mamy? Poświęć czas na refleksję. Bądź nieustraszony i nieugięty. Bądźcie nieustraszeni. Zbierzcie się na odwagę, żeby w końcu zawalczyć o swoje marzenia. Żebyście poczuli w pełni, czego wy od tego życia chcecie, gdzie błądzicie, gdzie jest wam niewygodnie, gdzie nie czujecie się na miejscu, tak. Wy wiecie, doskonale wiecie, większość ludzi wie, że robią głupoty, że nie podążają za głosem swojego serca, że tkwią w jakimś marazmie, że tkwią w jakiejś rutynie, że żyją jak roboty, nie czerpiąc radości z życia. Ale są tak zlęknieni i tak boją się zmian, że nie potrafią inaczej już w którymś momencie. To ich przygniata. Więc trzeba by było z tym podziałać i zrobić porządek. Odważyć się, bo ten marazm będzie was doprowadzał po prostu do depresji, do stanów takich obojętności. Im dłużej to trwa, tym gorzej dla was. A mamy tyle, tyle możliwości, żeby sobie pomóc.
I być może niektórzy z Was powinni skorzystać z takiej możliwości, jeżeli czujecie się przebici i zrezygnowani, nie wiecie, jak tym swoim życiem pokierować, to naprawdę są super warsztaty, jest mnóstwo terapeutów, można z tym popracować i można sobie pomóc. A inwestycja w siebie jest najlepszą inwestycją, bo to Wam zaprocentuje w przyszłości i tu chodzi o Was, o Wasze życie. Także nie krępujcie się i szukajcie dla siebie rozwiązań, bo można pięknie żyć. Tylko trzeba mieć odwagę. Jeśli tej odwagi nie macie, to da się ją wypracować. To nie jest jakiś wielki problem. Jeżeli ktoś chce, to naprawdę. Także co? Ja trzymam za Was kciuki, moi mili. Nie dajcie się. Nie dajcie się. Trzeba walczyć o siebie. I iść z prądem, z nurtem życia i cieszyć się tym życiem. Da się, można, tylko trzeba przekroczyć ten próg swojego lęku, bo tam za tym lękiem właśnie kryje się szczęście. A ten strach wcale często, gęsto, te lęki nasze są jak takie wypierdki. Poważnie wam mówię. Jak już się tylko z tym zmierzycie, to potem człowiek się puka w czoło. Boże, czemu ja się tak bałam? No, takie to jest właśnie. Głowa nam bardziej to wszystko wyolbrzymia niż faktycznie jest się czego bać. No dobrze, ja się z wami żegnam. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się cieplutko, no i dajcie znać w komentarzu. Dziękuję za to, że jesteście, że mnie wspieracie. Buziaki, pa pa.